Witajcie, z tej strony Uluru, ja już jestem ogarnięta i zaraz wychodzę do szkoły. No w szkole tam nic nie nagrałam, więc zaraz będziecie mieć już urywek, bo śnieg pada, tylko nie wiem, czy widać. I już jest ciemno. No nagrywam, a zgadnij po co. No nareszcie lekcje skończone. Lecimy dalej na obiadek. Okej, tak dzisiaj troszeczkę taki zwariowany vlog. Mam nadzieję, że jest okej, pomimo tego. Pokażę Wam teraz, co dostałam na klasowe Mikołajki. Ale najpierw powiem reakcję na mój, znaczy prezent ode mnie dla tej koleżanki z klasy. Ona się prawie wzruszyła, bardzo jej się spodobał prezent, szczególnie ta karteczka. Dobra, to teraz ja pokażę. Mój prezent był, w sensie prezent dla mnie też był super. I zaczniemy sobie od słodkości. I pierwszą słodkością jest to Kinder Cards, co uwielbiam. Jest to jedno z moich ulubionych słodyczy. I już prawie jest zjedzone, ale to też nie tylko przeze mnie, tylko przez siostrę i mamę. Potem dostałam maseczki do twarzy. Kocham tego typu maseczki właśnie w płachcie. I tak patrzę, to są z dobrej firmy, w ogóle chyba wyprodukowano w Korei. Tak, kraj pochodzenia Korea Południowa, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Pierwsza jest wygładzająca, a druga jest ujędrniająca.
Będę mieć wygładzoną i ujędrnioną skórę. I trzecią rzeczą, czyli takim top z tego prezentu, to paletka do cieni z Makeup Obsession. Tak o wygląda. Już ona jest wyjęta z opakowania, więc Wam pokażę środek. I tak o się prezentuje. Ma przepiękne cienie. Trochę się odbija. Ale mam nadzieję, że mniej więcej widzicie. I będę testować niedługo. Tylko właśnie nie wiem, czy jutro na żywioł przetestuję, czy jednak w sobotę, jak na przykład będę jechać tylko do galerii, czy coś, to wtedy nie przetestować. Zobaczę, ale po prostu wow! Kocham paletki. To jest moja trzecia albo czwarta. Czwarta chyba. Jej. Chciałabym, żebyście napisali, co Wam bardziej pasuje we vlogu. W sensie, na co na przykład powinnam bardziej się skupić. Co Wam się nie podoba. Czy wolicie dłuższe vlogi, czy krótsze. Tam słyszałam, że też ktoś się pyta o figurki, więc może chcecie bardziej na temat figurek, na temat pet shopów. To też możecie dawać znać w komentarzu, bo ja naprawdę nie wiem, co oczekujecie ode mnie tak bardziej. Ja nie wiem, czy ja to robię dobrze, bo to są moje pierwsze vlogmasy. Także byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście napisali opinię. Dobra, to teraz napiszemy w kalendarzu świątecznym, że dzisiaj były Mikołajki, więc dałam prezent i również go, w sensie również otrzymałam prezent.
Ok, jest napisane, że Mikołajki klasowe. Wczoraj przy nauce zrobiłam sobie świąteczny klimat w pokoju, bo chciałam coś takiego właśnie dodać świątecznego, żeby też móc tutaj sobie napisać. No i to ogólnie była świeczka taka świąteczna z tamtego roku. Tak ona wygląda i zapach ma obłędny, naprawdę. Nie wiem, czy ona jest jeszcze dalej gdzieś do kupienia, ale no naprawdę super. Od razu czuć zapach, jak się zapali. A dzisiaj w kalendarzyku był lizak. U mnie była ta herbatka jabłko cynamon, którą sobie zaraz zrobię. Oraz od siostry takie kolczyki. Mega ładne, to są te laski. Także to tyle w tym dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze raz przypominam o napisaniu recenzji w komentarzu, żebym wiedziała, jak polepszyć swoje filmiki. No, także to tyle. Życzę Wam miłego dnia bądź wieczorku. No i do usłyszenia. Pa, pa!
Witajcie, z tej strony Uluru. Mamy dzisiaj piątek, 9 grudnia i robimy pierniczki, a jutro będziemy robić, nie robić choinkę, tylko ubierać ją. Tak, i zaraz będziemy tutaj właśnie szukać pierniczki. Przepis Wam napiszę w opisie, ale też będzie tutaj wszystko pokazane co i jak, więc oczywiście jeśli chcecie, to możecie spróbować tego przepisu. Według mnie te pierniczki są jedne z najlepszych, także polecam osobiście spróbować. Myślę, że nie pożałujecie. Także no, zaczynajmy!
Witajcie, z tej strony Uluru. Właśnie mamy sobotę. I trochę może chaotycznie wcześniej filmik wyglądał, bo czasem zapomniałam <laughs> nagrywać, ale mam nadzieję, że pomimo to fajnie wszystko wyszło. I tak jak Wam pokazywałam, w czwartek była Wigilia, nie, nie Wigilia klasowa, tylko Mikołajki klasowe, gdzie dostawałyśmy prezenty, to tam już podsumowałam ten dzień. A wczoraj był piątek i w piątek piekłyśmy pierniczki. Wyszło ich bardzo dużo i bardzo smaczne wyszły. Także ogólnie ten vlogmas dzisiaj właśnie jest połączony z czwartkiem i piątkiem i rano z sobotą, ale ja tutaj tylko podsumuję, co się działo i powiem, co będzie w następnym vlogmasie. A więc tak, u mnie to dzisiaj, u Was to pewnie jutro wyjdzie ten filmik. Vlogmas z soboty będzie przedstawiał, jak dekorujemy dom, plus ubieramy choinkę, bo my bardzo kochamy choinkę i u nas jest taka tradycja, że w ogóle już na początku grudnia powinna być choinka ubrana. I prawdopodobnie jeszcze w tym filmiku będzie otwieranie jednej paczki, którą wyjęłam ze skrytki niedawno, ale jaką to zobaczycie później. Także teraz sobie zapiszemy w kalendarzu świątecznym, co się działo w piątek i będziemy kończyć tego vloga, bo muszę go zmontować i wam go udostępnić.
Także zapisujemy, że 9 grudnia było pieczenie pierniczków.
Dobra, jest zapisane, także ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog Wam się <laughs> podobał. Tak, no i jeszcze raz przypominam o napisaniu recenzji, bo chciałabym wiedzieć właśnie, co zrobić lepiej, co gorzej. Także miłego dnia bądź wieczorku. No i mam nadzieję, że do usłyszenia. Pa, pa!